Futbol to prosty sport. 22 facetów gania za piłką przez 90 minut, a na koniec zawsze zwyciężają Niemcy. Ciężko nie zacząć tego filmu od cytatu Gary'ego Linekera, albowiem reprezentacja gospodarzy Euro 2024 rośnie w siłę, są już w ćwierćfinale i wydaje się, że Niemcy jak najbardziej mogą być traktowani jako jeden z faworytów do końcowego triumfu. Ale co za tym stoi? Kto jest głównym bohaterem tej kadry oraz przede wszystkim co może wykorzystać Hiszpania w ćwierćfinale? O tym sobie dzisiaj pogadamy. Niemcy w sobotni wieczór pokonali Danię 2-0. Nie obyło się rzecz jasna bez kontrowersji, albowiem to spotkanie po raz pierwszy od 2012 roku na wielkim turnieju rangi Euro zostało przerwane z powodu burzy, natomiast także później okazało się, że Duńczycy mieli swoje sytuacje, kiedy między innymi strzał Hojlunda wyjął w starciu sam na sam Manuel Neuer, także choćby Duńczycy strzelili gola na 1-0, natomiast wtedy po minimalnym spalonym ta bramka została odwołana. A chwilkę potem strzelec bramki, to znaczy Joachim Andersen, bramki, która, tak jak wspomniałem, nie została uznana przez milimetrowego dosłownie spalonego, był antybohaterem, albowiem Duńczycy zostali pokarani przez futbolowych bogów. Wystawiona ręka właśnie Andersena zdecydowała o tym, że został podyktowany rzut karny przez Michaela Olivera, jedenastkę na gola zamienił Kai Havertz, a później z kolei także Havertz świetnym przyjęciem oszukał stoperów Danii, nie strzelił tego sam na sam, natomiast Niemcy wciąż dochodzili do bardzo klarownych sytuacji i w końcu bramkę na 2-0 zdobył Jamal Musiala. Później jeszcze Niemcy mogli w sumie strzelić kolejną bramkę, natomiast albo została ona odwołana przez VAR, albo też popisywali się nieskutecznością. Tak czy siak zespół Juliana Nagelsmanna zwyciężył raczej w przekonującym stylu, no i aktualnie trzeba już poważnie mówić o Niemcach właśnie w kategorii faworytów. Natomiast pytanie, co za tym stoi, albowiem Die Mannschaft jeszcze w poprzednim roku przeżywali swój najgorszy czas właśnie gdy mówimy o reprezentacji, albowiem 6 porażek w roku kalendarzowym ta kadra nie miała nigdy. Rzecz jasna wpłynęło także na to, że było więcej meczów właśnie przez pryzmat między innymi meczów towarzyskich, czy ogólnie zwiększonej liczby spotkań właśnie dopuszczonych przez UEFA dla reprezentacji w ostatnich kilku latach. Natomiast faktem jest, że także Niemcy od bardzo dawna nie byli aż tak słabi jak za kadencji Hansiego Flicka, kiedy to między innymi przegrali z Polską Fernando Santosa na Narodowym, co wiele mówi, ale także choćby zdarzyła się kompromitująca porażka czy to z Turcją, czy to także z Austrią już pod koniec roku. I każdy wie, jak to się potoczyło od tamtej pory, to znaczy zespół we wrześniu przejął Julian Nagelsmann i prawdę mówiąc to na nim chciałbym się zwłaszcza skupić, przynajmniej gdy mówimy o tej pierwszej fazie właśnie tego materiału, albowiem Julian Nagelsmann to jest człowiek, którego bardzo mocno chwali między innymi Jurgen Klopp, który mówi otwarcie, że w jego wieku on dopiero zaczynał przygodę trenerską, a Nagelsmann już prowadził choćby Hoffenheim, także RB Lipsk, Bayern Monachium, no i teraz wiadomo, że także reprezentację Niemiec, którą znacznie odbudował. A Nagelsmann także warto pamiętać o tym, że musiał trafić ze swoim wyborem, to znaczy po jego kadencji w Bayernie Monachium, która jest oceniana bardziej pozytywnie przez pryzmat czasu, przez to, że Thomas Tuchel totalnie zawalił kolejny sezon, on także nie mógł sobie pozwolić na to, żeby powiedzmy zaliczyć jakąś wtopę w swojej przygodzie. No i aktualnie wydaje się, że tej wtopy nie zalicza, albowiem ułożył zespół reprezentacji Niemiec w taki sposób, że znacznie uprościł grę. I nawet jeśli to brzmi potencjalnie jak frazes, warto podeprzeć się tutaj kilkoma faktami. Między innymi kwestia cytatu Ilkaya Gündogana, kapitana reprezentacji Niemiec, który mówi w sposób następujący. Pomogło nam, że trener jasno przydzielił rolę. To ułatwiło wiele rzeczy, zwłaszcza po negatywnych doświadczeniach związanych z poprzednimi turniejami. W zespole jest jasność, także przez trenera, który daje nam poczucie bezpieczeństwa. Do taktyki Niemców za chwilkę przejdę, natomiast także warto spojrzeć sobie na słowa choćby defensywnego pomocnika Roberta Andricha, to znaczy piłkarza Bayeru Leverkusen, który mówił przed turniejem tak: poprawiliśmy się, zwłaszcza gdy mówimy o fazie gry z piłką przy nodze. Możemy dostarczyć futbolówkę Flo, czyli Florianowi Wirtzowi oraz Jamalowi Musiali w przestrzeni, gdzie są niesamowicie efektywni. I żeby też nadać odpowiedni kontekst, to nie zawsze była reguła odnośnie Juliana Nagelsmanna, to znaczy to nie jest zawsze szkoleniowiec znany z tego, że upraszczał system. Między innymi w Hoffenheim Andrej Kramaric, to znaczy właśnie napastnik tamtego zespołu w 2019 roku, o bardzo młodym Nagelsmannie mówił tak: zmieniamy nasz system zbyt często podczas meczów, nie jesteśmy na to gotowi, jesteśmy ludźmi, a nie robotami. Kocham Juliana, ale czasem potrzebujemy 3 minut po zmianie systemu, bo nie wszyscy rozumieją to od razu albo nie słyszą przez 50 tysięcy widzów. Podobnie było w RB Lipsk, a także nawet gdy mówimy o czasie w Bayernie Monachium, tam pojawiały się takie przecieki, że wiele osób wewnątrz klubu zarzuca Nagelsmannowi zbyt skomplikowane podejście taktyczne. Natomiast gdy mówimy o reprezentacji Niemiec, nawet jeśli to brzmi banalnie, no to wydaje się, że ten zespół korzysta z takich najbardziej bazowych cech każdego zawodnika. Między innymi Kai Havertz, w czym on jest świetny, w wybieganiu na wolną przestrzeń i właśnie w taki sposób on atakował non-stop defensorów Danii i z tego też bardzo często reprezentacja Niemiec korzysta, gdzie właśnie najbardziej efektywni są Florian Wirtz oraz Jamal Musiala. To są dwie dziesiątki, które także operują obok Ilkaya Gündogana, który jest świetny w wbiegnięciach w pole karne. No i z tego między innymi wzięła się bramka numer 1 na tym turnieju w meczu ze Szkocją, gdzie Gündogan zabrał przeciwników i stworzył miejsce Wirtzowi, który właśnie z tej strefy, którą kocha, zdobył pierwszą bramkę na Euro. Z kolei chwilkę później z wbiegnięcia za plecy właśnie Kaja Havertza wzięła się szansa Jamala Musiali, znów po wycofaniu piłki na przedpole i tam zrobiło się już 2-0. To oczywiście jest spore uproszczenie, natomiast takie kwestie właśnie wydaje się, że jak najbardziej sprawiają, że Julian Nagelsmann na ten moment jest niekwestionowanym bohaterem tego zespołu, ale także nie byłoby tego wszystkiego bez Toniego Kroosa, to znaczy bez człowieka, który znacznie usprawnił właśnie system gry reprezentacji Niemiec. Zresztą tak jak widzicie po tych statystykach przytaczanych przez Daniela Franosza na Twitterze, to jest piłkarz, który pod kątem fazy grupowej Euro był zdecydowanie najlepszy pod kątem między innymi zdobywanego terenu podaniami, celnych podań, kontaktów z piłką itd., itd. Toni Kroos zwyczajnie działa jak dyrygent właśnie, gdy mówimy o tej orkiestrze i on także pomaga rozbijać te nisko ustawione defensywy rywali, z którymi często musi mierzyć się reprezentacja Niemiec. To znaczy Niemcy nawet jeśli choćby w meczu ze Szkocją zaczęli w ustawieniu 4-2-3-1, później przeszli na system z trzema obrońcami, bo Toni Kroos cofnął się właśnie bardzo nisko, przerzucił piłkę na lewą stronę i tak padł gol numer 1, o którym już mówiłem, ale ogólnie Toni Kroos właśnie, powiedzmy, wracający się do tej pierwszej linii rozegrania, to jest coś, z czym non-stop mają problemy właśnie przeciwnicy na tym Euro, między innymi Hiszpania. To będzie bardzo ciekawe, żeby zobaczyć, jak ten zespół reaguje na taki system rozgrywania piłki przez Niemców już na fazie ćwierćfinału, między innymi w meczu z Chorwacją czy z Włochami skrzydłowi reprezentacji Hiszpanii często byli ustawieni dość wąsko i to z kolei także może być recepta na Toniego Kroosa, ale jeśli on wykorzysta w pewnym stopniu tę szerokość swoim długim podaniem, no to wtedy będzie zwyczajnie duży, duży problem i tak naprawdę to dzieje się bardzo regularnie właśnie, gdy mówimy o tym turnieju. Zatem po pierwsze można powiedzieć, że aspekty taktyczne wpływają na to, że Niemcy są właśnie na takim poziomie i mówimy o taktyce z piłką przy nodze, to znaczy odpowiednie korzystanie z szerokości boiska w dobrych momentach, kiedy właśnie Toni Kroos przerzuca piłkę. Po drugie, wiadomo, że właśnie w tych półprzestrzeniach świetnie operują dziesiątki takie jak Musiala czy Wirtz, jest także Toni Kroos i tutaj także to są wielkie, wielkie brawa dla właśnie kogoś takiego jak Julian Nagelsmann, że przekonał Niemca do powrotu do reprezentacji. Wiadomo, że Kroos kończy przygodę właśnie z piłką ogólnie, gdy mówimy o tym, co się stanie po tym turnieju. Natomiast także warto wspomnieć między innymi o takim aspekcie stricte atmosfery. To znaczy wiele osób zauważa w Niemczech, że Julian Nagelsmann jako człowiek wyraźnie młodszy od Hansiego Flicka, bo mówimy o kimś, kto ma niewiele ponad 30 lat, a także Hansim Flicku, który jest tuż przed 60. To są mimo wszystko dwa różne pokolenia, które także wychowały się w zupełnie innej epoce, gdy mówimy o radzeniu sobie z mediami. No i przez to między innymi także Nagelsmann ma mieć lepsze relacje z piłkarzami, co także pokazują między innymi jego wypowiedzi, gdzie przed turniejem wlewał optymizm w swoich rodaków, mówiąc, musimy znaleźć rozwiązania na przyszłość, ale patrząc na ten turniej to idealna mieszanka i dzięki temu możemy odnieść sukces. I wydaje się, że właśnie przy tej perfekcyjnej mieszance warto się zatrzymać, bo tak jak mówił Nagelsmann, on Musi znaleźć idealne rozwiązania, gdy mówimy o przyszłości, bo Toni Kroos czy choćby Manuel Neuer być może, a nawet w przypadku Kroosa na pewno nie wystąpią na mundialu w USA, Kanadzie i Meksyku za 2 lata, a Nagelsmann wtedy poprowadzi reprezentację Niemiec, chyba że wydarzy się kompletny kataklizm. Natomiast także wydaje się, że analizując postać po postaci, ta kadra ma zwyczajnie mnóstwo piłkarzy, którzy są po świetnych albo przynajmniej bardzo dobrych sezonach. Ja wiem, że to są aspekty mało wymierne, natomiast między innymi Jonathan Tah, Robert Andrich czy Florian Wirtz, oni przecież występują na co dzień w Bayerze Leverkusen, który wiadomo przeszedł suchą stopą niemalże przez cały sezon, przegrywając jedynie w finale Ligi Europy z Atalantą. Toni Kroos czy choćby Antonio Rüdiger to są postaci mocno związane z Realem Madryt, który wiadomo wygrał ligę w bardzo przekonującym stylu oraz Champions League także pokonując Borussię Dortmund w samym finale. Gdy mówimy zaś o choćby postaci takiej jak Kai Havertz, on drugą część sezonu miał bardzo udaną w Arsenalu, a nawet postaci mniej istotne, jak choćby Max Mittelstadt, to znaczy lewy obrońca VfB Stuttgart, on także zaliczył naprawdę przełomowy sezon, gdy mówimy o swojej karierze, zatem można powiedzieć, że niemalże każda postać właśnie z tej reprezentacji jest naprawdę w niesamowitym, być może nawet życiowym gazie, gdy mówimy właśnie o tym, jak grają w piłkę. I to wszystko połączone sprawia, że Niemcy są w stanie korzystać przede wszystkim ze swojego największego atutu, to znaczy pressingu. I to jest coś, przy czym także warto się zatrzymać, albowiem, tak jak już mówiłem, to wąskie ustawienie dziesiątek, to znaczy Musiali oraz Wirtza właśnie w tych przestrzeniach, gdzie oni najlepiej się czują, gdzieś pomiędzy strefą obrony a pomocy przeciwnika, gdzieś pomiędzy bokiem boiska a środkiem, to jest także jeden z najlepszych sposobów na to, żeby bronić. To znaczy Niemcy, tak jak widzicie, pod kątem intensywności doskoku po stracie piłki są najlepszym zespołem na tym Euro po fazie grupowej, do spółki z Austrią. Oczywiście to po pierwsze bierze się także z tożsamości narodowej właśnie Niemców pod kątem grania w piłkę. Wiadomo, że tamten gegenpressing jest bardzo mocno zaszczepiony od samego zarania dziejów, tak naprawdę, gdy mówimy o wielu piłkarzach wychowanych już na pokoleniu Kloppa, na pokoleniu właśnie Rangnicka i tak dalej, i tak dalej, ale także właśnie pod kątem nawet samego ustawienia, tak wąskie ustawienie tych dziesiątek sprawia, że często Niemcy są bardzo dobrze ustawieni pod kątem momentalnego doskoku po stracie piłki. Ale też warto pamiętać, że nie zawsze ten system pressingu jest idealny, czasem powiedzmy ktoś w doskoku jest delikatnie spóźniony i otwierają się wolne przestrzenie, a z tym musi sobie radzić choćby Antonio Rüdiger, który na tym turnieju także jest jedną z twarzy tej reprezentacji, natomiast choćby Węgrzy byli w stanie sprawić problemy właśnie kadrze niemieckiej na tej podstawie, na podstawie takich szybkich wypadów z piłką przy nodze. Zobaczymy, jak do tego podejdzie choćby Hiszpania, gdy mówimy o ćwierćfinale, natomiast także Warto sobie spojrzeć na system pressingu choćby Niemców w meczu z Danią, no i tam dwie dziesiątki, czy bardziej dwóch skrzydłowych właśnie w tym systemie gry bez piłki takim naprawdę bazowym było także ustawionych bardzo wąsko. To pozwala co prawda stworzyć bardzo dobre sytuacje, kiedy już uda się przejąć piłkę, natomiast także boczni obrońcy mieli za zadanie doskakiwać do bocznych obrońców Duńczyków, co z kolei sprawiało, że mnóstwo przestrzeni tworzyło się za ich plecami. Jeśli taka sytuacja powtórzy się w meczu z Hiszpanią, Nico Williams czy Yamal będą jak najbardziej w stanie stworzyć tam przewagę i być może pokarać Niemców. Natomiast tak czy siak te wszystkie elementy, o których mówiłem, tworzą całkiem ciekawą mieszankę, która wydaje się, że sprawia, że na ten moment Niemcy, także jako gospodarz turnieju, jak najbardziej mogą być traktowani jako jeden z faworytów. Zresztą najlepiej mówił o tym choćby selekcjoner reprezentacji Węgier, to znaczy Marco Rossi. Pracowaliśmy nad taktyką i mentalnością, chłopcy zareagowali całkiem dobrze i jestem dumny z ich występu. Mówiłem jakiś czas temu, porażka z Niemcami może się zdarzyć. Mają piłkarzy klasy światowej, nasze podejście mogło zadziałać, ale oni mają jakość wszędzie na boisku. I wydaje się, że lepiej tego nie można opisać, to znaczy właśnie Niemcy, nawet jeśli masz na nich taktykę, to mają i tak odpowiednio dużo jakości indywidualnej, żeby się tej taktyce przeciwstawić. Czy to wystarczy do zwyciężenia na tym Euro? Dajcie znać w komentarzu, dajcie także znać, który piłkarz z reprezentacji Niemiec robi na Was największe wrażenie, bo ja przyznam szczerze, że jeśli miałbym wybierać zawodnika tego turnieju, to właśnie wahałbym się między Tonim Kroosem a Jamalem Musialą. Tak czy siak czekam na Wasze komentarze, przepraszam, że ostatnio było nieco mniej filmów, natomiast wróciłem do Polski i wiadomo, często gra się w piłkę, często spędza się czas z rodziną, także trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę i w kolejnych dniach będzie już więcej materiałów. Siemano!